Cześć, dzisiaj testujemy przekaźnik czasowy z timerem, czyli opóźniaczem. Przekaźnik ten może być wykorzystywany w automatyce przemysłowej czy też domowej, robotyce i przeróżnych innych projektach, zarówno amatorskich, jak i profesjonalnych. Posiada dwa gniazda. Po lewej stronie gniazdo, do którego podłączamy zasilanie modułu, jak również trigger, czyli to, w jaki sposób przekaźnik jest załączany, czyli stan niski, wysoki lub poprzez podanie zasilania na moduł. Oprócz tego znajdziemy również czterocyfrowy wyświetlacz. Po prawej stronie znajduje się gniazdo przekaźnika, do którego możemy wpiąć urządzenie, którym chcemy sterować. A na dole znajdują się cztery przyciski do wybrania jednego z trzydziestu dwóch programów. Teraz zobaczymy, jak urządzenie działa w praktyce. Przygotowałem tutaj bardzo prosty układ złożony z baterii oraz diody L E D. I teraz podłączamy zasilanie dwanaście woltów do naszego modułu. I widzimy, że wyświetlacz pokazuje cztery poziome linie. To znaczy, że jest w stanie gotowości. Po przytrzymaniu przez dwie sekundy pierwszego przycisku pojawia nam się na ekranie kod. Jest to kod aktualnie używanego programu. I za pomocą środkowych dwóch przycisków można poruszać się pomiędzy programami, wybierając jeden z trzydziestu dwóch możliwych. Po wybraniu programu klikamy ponownie pierwszy przycisk i mamy pierwszy czas. Jest to czas otwarcia naszego przekaźnika, czyli czas działania. Po raz drugi klikamy na pierwszy przycisk i widzimy czas zamknięcia przekaźnika, czyli po jakim czasie i na ile sekund bądź też minut zostanie on zamknięty. Ponowne kliknięcie pierwszego przycisku wychodzi z trybu programowania. Jak już wcześniej wspomniałem, praca może być wyzwalana poprzez stan niski, wysoki lub podanie zasilania na moduł. Ja wykorzystam tutaj właśnie podanie zasilania na moduł. I jak widać, cały układ zaczyna pracować. Przez pięć sekund przekaźnik zaczyna podawać napięcie, po czym przestaje przez kolejne trzy sekundy. I cały układ działa w pętli w nieskończoność. Dodatkowo wyświetlacz można później jeszcze wyłączyć, a cały układ pracuje w tle. Wszystkie części z dzisiejszego filmiku znajdziesz na A B C R C, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.